Witajcie widzowie. Kosa N A C, która ma już parę lat. Całkiem fajny taki egzemplarz. Utrzymany, dużo nie pracował. Co ja tutaj chcę zobaczyć? Chcę zobaczyć, jaki tu jest przede wszystkim filtr yy, paliwa i tutaj założę chyba nowy filtr paliwa, bo warto to zrobić. I warto też zająć się gaźnikiem. Zastanawiam się, czy reanimować jeszcze stary gaźnik, który po prostu troszkę pracuje niestabilnie i dodaje jakby troszeczkę za mało paliwa, jest taki troszkę niestabilny. Zobaczymy, może założę nowy gaźnik, może zobaczę, jak membrany wyglądają w tym gaźniku. Zaraz sobie sprawdzimy. A teraz zobaczmy sobie, jak wygląda tutaj właśnie filtr. No i właśnie ten filtr ja ich zbytnio nie lubię, to ja go wymienię. I tutaj założę właśnie już nowe przewody, bo te, no one jeszcze nie są takie tragiczne, ale już widać, że są zmienione, także tutaj też już ten przewód nie pracuje w zbiorniku. Także tutaj założyłem po prostu nowe te elementy. I teraz przystąpimy sobie do montażu. Jak ja to robię, ja po prostu sobie od starych wężyków mierzę. Tutaj włożymy sobie ten nowy wężyk. Jeden i drugi. Żółty to będzie na filtrze i to będzie wąż, który będzie zasysał paliwo. Do niego właśnie podłączę filterek. Dobra, mamy to. Wkładamy sobie go tutaj. Akurat idealnie pasuje. I teraz ja sobie wkładam to w ten sposób. Właśnie taki, a nie w inny. I to wystarczy tylko dobrze tutaj wcisnąć. A jeżeli macie problem, to możecie to nasmarować jakimś olejkiem, na przykład do silników dwusuwowych. No ja to wkładam właśnie w ten sposób. O. I już mamy piękny zestaw przygotowany, który jest gotowy na podłączenie tutaj gaźnika i wtedy tutaj macie ssanie, tu macie powrót i w ten sposób też to jest zainstalowane muszelką w tą stronę. I teraz sobie zajrzymy do gaźnika, zobaczymy, jak wygląda gaźnik właśnie w takim urządzeniu N A C. To jest dokładnie P B czterdzieści dwa siedem C A myślnik T, nazwa wymyślna. I jak mówiłem, membranki po latach kilku w takim właśnie gaźniku z kosy spalinowej N A C. No i w tym filmie, widzowie, też chciałbym właśnie poruszyć, zanim rozkręcimy taki gaźnik sobie od jakiejś tam kosy, warto sobie jest takie paliwo właśnie wypompować tutaj pompką. Przy okazji będziecie wyraźnie widzieli, który króciec jest odpowiedzialny za przepływ, przelew paliwa przez gaźnik. I niejednokrotnie dostaję od Was pytanie, jak są rozmieszczone wkręty regulacyjne w takim oto gaźniku. W tym miejscu macie wkręt, który odpowiada za wysoki zakres obrotów. Można go nazwać śmiało wkrętem H. Tu regulujecie maksymalne obroty i oczywiście dawkę paliwa w wysokim zakresie obrotów. W tym miejscu można nazwać ten wkręt wkrętem T. Jest to wkręt kołeczkowy, podpiera w tym miejscu właśnie przepustnicę, zawór przepustnicy. Przepustnica jest w tym tutaj wypadku taka obrotowa.
I tutaj sobie regulujecie obroty biegu jałowego. I tutaj w tym miejscu pod tą zaślepką jest jeszcze taka malutka śrubka, do której trzeba mieć taki mikro śrubokręcik. I tym wkrętem regulujecie wysokość przepustnicy, znaczy się wysokość iglicy tam w środku. Czym bardziej wysunięta, tym większa dawka paliwa. I tutaj głównie ta dawka paliwa odpowiada za średni i niski zakres obrotów, czyli po prostu start silnika i praca na obrotach biegu jałowego. I dawka paliwa oczywiście na obrotach biegu jałowego. To jest taki gaźnik standardowy. No i co widzowie, po tych kilku właśnie takich słowach wstępu zaglądamy sobie do gaźnika, żeby zobaczyć, jak wyglądają membrany. Pamiętajcie, jeżeli rozkręcacie taki gaźnik, dobierzcie sobie dobrze śrubokręt, by nie było problemu z zniszczonymi śrubami. No nie będę kręcił ręcznie, tylko popuszczam ręcznie. Teraz możemy sobie użyć jakiegoś wkrętaczka. Ja użyję swojego Worksa. Tu jeżeli chodzi o sam prymer, jeszcze jest dość miękki, dość w miarę elastyczny. Tu warto sobie pamiętać, kiedy takie coś rozbieracie, żeby nie pomieszać kolejności i nie pogubić tych elementów. No i mam tutaj membranę. No i co? Nie jest źle. Nie jest źle, jest troszkę odkształcona. Mogło być lepiej, ale nie jest naprawdę źle. Jeżeli chodzi o membranę pompującą. Teraz zaraz sobie sprawdzimy membranę sterującą. Też nie ma tragedii. Też jest całkiem nieźle. Oczywiście ja już, skoro jestem w tym gaźniku, ja wymienię te membrany. Nie będziemy ryzykować, że te membrany za jakąś chwilę zrobią nam się sztywne. Oczywiście gaźnik przepłuczę. No jeszcze naprawdę nie jest źle. Chociaż membrana już jest, jak widzicie, odkształcona. Gaźnik wyczyszczę, przed, przepłuczę, przedmucham i będę go składał. Składanie już niejednokrotnie widzieliście na moim kanale, więc składania wam nie będę pokazywał. Tu w tym filmie tylko chciałem wam pokazać, jak wygląda gaźnik kosy N A C po kilku latach i jak widzicie, nie jest naprawdę źle. Tam yy, zanieczyszczeń też jakiś tam zbytnio w tym gaźniku tutaj nie widzę. Żaden filterek akurat w tym przypadku. Tutaj mamy siteczko. Całkiem nie najgorzej spełniał swoją rolę. Teraz chciałbym wam tylko pokazać, jak to działa i jak wygląda ten kanał. Tutaj macie wkręt regulacyjny, który odpowiada za wysokie obroty, czyli nazywamy go wkrętem H. Tutaj właśnie w środku macie tą iglicę. Te kanały są tutaj ze sobą połączone. Tu jest ogólna właśnie taka dawka paliwa i tu regulujecie tą śrubką wysokość tej iglicy.
I tutaj też regulujecie właśnie ilość paliwa. Tu jest ta dziureczka, która dostarcza to paliwo. Będę świecił teraz do gaźnika latarką i będę chciał Wam pokazać światło. To widzicie tu i teraz będę świecił od spodu, tylko nie wiem, czy mi się tutaj tak to uda. Zaświecimy sobie tutaj. Zobaczcie. Widzicie? O. Czyli skoro świecę tutaj i pojawia się światło, i skoro świecę również tutaj w ten wkręt H i pojawia się światło, oznacza to, że te kanały są tutaj połączone. Przy czyszczeniu gaźnika warto zadbać o ich czystość i drożność. W tym miejscu bardzo ważnym elementem jest oto ten zawór jednokierunkowy. Jeżeli on będzie niesprawny, to prawdopodobnie wasza pompka będzie zaciągała Wam powietrze ze zbiornika zamiast paliwa lub po prostu taką mieszankę, nie? I jeżeli tutaj sobie zbyt mocno dmuchniecie sprężonym powietrzem, uszkodzicie sobie ten zawór jednokierunkowy, no i w tym momencie ten element będzie do wyrzucenia lub po prostu cały gaźnik, nie? Większość ludzi i tak się nie bawi z tymi gaźnikami, zakłada nowe. No ja chciałbym go uruchomić, jest to oryginalny gaźnik z jakimiś tam oznaczeniami, wygląda dość fajnie, wykonanie jest zadowalające. Tutaj na korpusie nawet ma jakieś tam oznaczenia. Dlatego chciałbym go jeszcze użyć. Gaźniczek mamy złożony, przeserwisowany, zaraz sobie go założymy. Zobaczymy, jak pompuje paliwko. Tu teraz możemy sobie sprawdzić jego szczelność, czy nie ma tragedii. Sobie tutaj pompujecie, zatykacie sobie tutaj ten króciec ssący i tak dobre podciśnienie trzeba wytworzyć. No i przede wszystkim trzeba dobrze sprawdzić, czy ten nie jest popękany, ale nie jest. Jest naprawdę w niezłym stanie, dlatego go nie wymieniam. No i zobaczcie, nie jest źle jak na chińszczyznę. To naprawdę trzyma tą szczelność w miarę i nie jest źle. Tu jeszcze sobie rzucimy okiem na membrany. Cóż mogę powiedzieć, no, do, no nie, no jeszcze takie tego, ale widać, że są odkształcone. Widać tutaj, że te listki, zawory to są jednokierunkowe, że one pracowały. Także nie ma o czym mówić. To do wężyki. Warto sobie tutaj te króćce posmarować olejkiem do siku dwusuwowych. Ja niczym nie smarowałem, już mi się nie chciało. Nachodzą dość ciężko. W ten sposób możecie ułatwić właśnie pracę, smarując sobie je. Teraz wprowadzam sobie je tutaj do zbiornika. A nawet w sumie mogę je troszeczkę wyprowadzić, żebyście sobie zobaczyli, jak pracuje taki układ. Zrobimy przybliżenie. Już jest paliwo w wężyku. I mamy już. Czyli w sumie cztery chyba pompnięcia. I zobaczcie, jak pięknie pracuje taki gaźniczek. Delikatne, malutkie jakieś tam pęcherzyki powietrza. Naprawdę jest ich niewiele. Można taki gaźnik przepompować szybciej właśnie. Pięknie krąży to paliwo.
Naprawdę lepiej niż w niejednym sztylu. Zobaczcie, już się fajnie odpowietrzył, praktycznie w ogóle nie ma już powietrza. I tak powinno to być. Zobaczymy, jak maszyna odpali. Silnik jest zimny, dajemy ssanie. Gaźnik już przepompowany. Naciągam półgaz, zapłon. Pracuje maszyna. Sprawdzimy teraz maksymalne obroty. Silnik według zaleceń producenta powinien być ustawiony siedem i pół tysiąca obrotów. Ja dam mu odrobinę więcej. Widzowie, mam nadzieję, że widzieliście, że coś tam się nagrało. Obroty maksymalne osiem tysięcy siedemset dwadzieścia. Kosy zawsze i te silniki reguluję bez obciążenia. Sobie możecie zobaczyć, jak to wygląda u mnie bez obciążenia w tym przypadku. Czyli kosa jest całkowicie tutaj rozłączona. Zaraz będę się przygotowywał, aby nakręcić Wam kolejny odcinek, jak przygotować kosę do sezonu, na który Was serdecznie zapraszam. Dlaczego reguluję teraz sobie bez filtra? To tak naprawdę była taka regulacja tylko pokazowa. Tutaj dla Was. Regulowałem tylko właśnie obroty wysokie wkrętem H. Można go tak nazwać tutaj, choć nie wiem, jak on się tutaj nazywa. I tutaj wkrętem kołeczkowym T lub tak jak w Stihlu L A regulowałem obroty biegu jałowego. Czy maszyna chodzi poprawnie? Ciężko stwierdzić. No nie będę sprawdzał jej szczelności. Maszyna jest niewiele eksploatowana. Na razie chodzi, zobaczymy. Może nie pracuje idealnie, ale nie jest źle. To tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, hej!